Widzowie, widzowie, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie reprezentacją Polski. Wiem, że to jakby nie jest reprezentacja Polski, ale ja tak robię, że to jest niby reprezentacja Polski. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Mamy zadanie dnia szóstego. Robimy je. Dam do opisu nazwę gry, żeby nie było, że jestem jak inni twórcy, że nie daję. A i normalnie byście mnie zabili tymi komentarzami. Jakbym nie dał. Ale będzie w opisie. Nie bać się. Dziękuję. Czekamy na jakiegoś typa. Jest! Jest! Szasza. dwa cztery dziesięć. To widzicie, mam Pol. On ma Real Madryt normalnie. Lewandowski podchodzi do strzału. Robercik. Czy Robert? Gol! Robercik! Lewis, on jest Polakiem. A jest teraz golkiper Luis. Ale ojeju! Ale nie wyczułem go. To był Wojtek Szczęsny. Teraz y, Kapustka. Albo Kiwior, albo Kiwior chyba. Nie, ja nie pamiętam numerów. Trzydziestką, nie pamiętam, kto grał z trzydziestką. Teraz Wojtek Szczęsny. Musisz to wybronić, Wojtek. Wierzymy w ciebie. Wojtek! Nie ma gola! Nie ma gola! Będzie odcinek z FIFA kiedyś. Obiecuję wam to, kiedyś będzie. O, teraz Błaszczykowski. Teraz Jakub Błaszczyk. Błaszczykowski, nie ma gola! Co to był za strzał? Nie mogę. Wojtek, bronisz to! Wojtek, co ty robisz, panie Wojtku? Panie Wojtku! dwa jeden. Mąka. Pod paszką. Się zabawimy. Czy? Nie! To było tak blisko. Milimetry. Milimetry. Wojtek. Nie! Nie! Wojtek, co ty grasz?
I przegraliśmy. Niezbyt najlepsze, ale sklejmujemy to, nie? Och, Junior Scouta, to na to polujemy. Godzinę, dwie godziny, ale nie będę nagrywał tego dwie godziny, nie bójcie się. O, zęby problemy w kamerę. A! Dobra. Piłka to niebezpieczny sport. <laughs> Mamy piłeczkę, wiadomo. Mamy rankedy i mamy skauta. Skauta mamy za darmo tutaj. Iwan! Nie ma twarzy. Ale tu jest za dwadzieścia pięć buksów. Nie wiem, czy się tu kupywać, ja chyba nie. O, tu mamy cały skład reprezentacji Polski. To Polak jest. Biało-czerwony, jeszcze wam tu przestawię tak, o. Robercik. Nasz kochany Robert Lewandowski. Ciebie bym musiał z kimś zamienić. Nie ma. Cyk. To i gramy kolejny meczyk. Start. Tak, dobrze wziąłem, dobrze kliknąłem, rękę mecz. To my się widzimy, jak kogoś mi załaduje. Pragnę powiedzieć, że czekam już naprawdę dłuższą chwilę, a mi nadal nie załadowało typa. Ale korzystamy z momentu. Będziecie mogli ze mną tu zagrać, tak? Jeden na jeden. Oczywiście nie możecie być nowi, mi to tam obojętnie jest. Nowi, starzy. Że w grę, nie? Nie że nowi, że w sensie młodzi, czy że starzy, że w sensie starzy. Wiesz o co nie? Tylko że starzy gracze, o jest, albo nowi gracze, o to mi chodzi bardziej. Australia. Ja nie, ma, ja nie umiem tych flag wypożyczać, ten, zakładać, wypożyczać. Co ja mówię? Jest gol Lewandowski! Wojtek Szczęsny. Czy to wybroni? Czy Wojtek to broni? Wojtek Szczęsny wybronił to! Tu macie overall tego typa przeciwnika. Bo mój jest tutaj. Tu, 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 tu jest. Ale no trzeba strzelać, no co ja będę. Ojeju. I cyk. Czy strzeli? Gol! Mamy to! Gramy, pany! Wojtek. Wejdę tu bardziej. Broni! Znaczy jakby przepuścił, to czy byłby był gol? Sprawdźmy. Byłby gol.
Teraz Jakub Błaszczykowski? Nie, nie Błaszczykowski. A to dziwne, bo wcześniej Błaszczykowski strzelał. Oj, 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 coś tego chyba poprzestawiałem. Czy... Muszę to zmienić szybko. Po meczu oczywiście. Wygry wygrywamy trzy zero. Wyjdę sobie tu, on i tak nie trafi. Uhu, bo podwinę wam nawet do góry. trzy zero. Wygraliśmy. To się to poprzestawiłem i... Nie jest. O, Cristiano Ronaldo. No właśnie, ty masz być tu, a ty masz być tu, a ty masz być tu. Bo to jest mój puzzle normalnie. Bo on nie jest Polakiem, niestety. Przedstawię wam, on nie jest Polakiem. Ulepszymy go troszkę. I o, i tu jest ten friend match, to ja tu będę cyk i musicie po prostu tu kliknąć też chyba friend match, albo invite ja kliknę i żebyście do mnie dołączyli. Jeszcze zobaczymy, jak to działa, bo ja jeszcze nie grałem ze znajomymi w tą gierę. Bo oni większość nie lubi piłki nożnej albo nie ogarnia w ogóle. Zaraz skoczymy do drugiego poziomu. Tak, do drugiego poziomu, bo tu mamy pięć gwiazdek. To zaraz będzie drugi poziom. A tu czarny jestem na tym kamerze. Oj, ma taką zarobistą gumkę. Nie wiem, czy będzie widać. O, Robert Lewandowski. O, widać. Lewandowski. Ciekawe. Ja zaczekam, aż mnie kogoś zładuje. A, no nie. O, jest, idealnie wyczułem. Nie ma jeszcze. Nie będzie Minecrafta, ponieważ muszę zmienić wersję, mi się nie chce na razie. Wolę sobie ponagrywać inne rzeczy, ależ teraz będzie Robert! Robert! Gol! jeden zero! Prowadzimy! Od razu po wejściu na boisko. Wojtek. Wojtek, czy będzie? Obrona! Jest! Jak dobrze, że to we... poszło.
Lecimy po krótkim. Czy? Czy? Bąka! Bije gola! W ogóle ramka tego, znaczy ten, końcówka kompa już jest. Dobra, ja tu sobie chodzę, oni tak tu mi nie szczeli. Ech. Pikuś! dwa zero. Jakub Błaszczykowski. A tak zastrzelimy. Nie. Błaszczykowski! Tak jak z Portugalią. O nie, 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 nie. Pamiętam ten kar ten, pamiętam tego karnego z Portugalią, to było złe. Może mi myszka laguje, nie? Kurde. Jestem w dupie. No, jestem byłem w dupie. Nie powiem gdzie. Kurde. Czy? Gol! Ole, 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 ole. Bronię to i wygrywam. Ole, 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 ole. Piszcie najlepszych piłkarzy i najlepszy klub. Oczywiście tak, najlepszy klub. Re... Barca, oczywiście. Z Polski to będzie Leszek i Kielce i oczywiście Wieczysta, najlepszy piłkarz Pazdan na świecie, kurde. I no nie oszukujmy się, Robercik i Błaszczykowski i Wojtulo. To są najlepsi piłkarze w Polsce oczywiście i na świecie też myślę, żeby byli najlepsi. Wojtek w tamtym sezonie to nic nie robił na tej bramce, on tego został i wiadomo co. Tak o. Dobrze, to już się widzimy na następnym odcineczku. Mam nadzieję, że to się spodobał. To obowiązkowa łapeczka i subskrypcja. Elo!